Cześć, dzisiaj zajmiemy się wymianą tonera i bębna w drukarce Brother M F C siedemdziesiąt cztery czterdzieści.
W drukarce Brother M F C siedemdziesiąt cztery czterdzieści N wymieniamy toner i bęben na włączonej drukarce. Kiedy zbliża się koniec używalności tonera i bębna, drukarka wyświetli odpowiedni komunikat. Rozpakowujemy nowy toner i bęben z opakowania. Zdejmujemy osłony zabezpieczające bęben i toner. Trzymając toner za uchwyt, delikatnie wkładamy go do bębna. Zielona zapadka widoczna po lewej stronie bębna zablokuje możliwość wyjęcia tonera. Przesuwamy kilka razy drut koronowy znajdujący się po prawej stronie bębna. Pamiętamy, aby zostawić go w pozycji wyjściowej, czyli po prawej stronie. Otwieramy przednią klapę drukarki. Przy wkładaniu modułu bębna do drukarki powinniśmy zwrócić uwagę, aby wypustki znajdujące się na bocznych ściankach były dopasowane do prowadnic znajdujących się w drukarce. Po założeniu modułu bębna z tonerem do drukarki możemy przejść do resetu bębna. Naciskamy przycisk Clear Back. Aby potwierdzić instalację nowego bębna, naciskamy przycisk jeden. Gdy wyświetlacz pokaże komunikat akceptacja, możemy zamknąć przednią klapę drukarki. Aby wydrukować raport dotyczący stanu bębna, wciskamy przycisk Raporty. Następnie strzałką w dół przechodzimy do ustawień użytkownika. Wciskamy dwa razy przycisk OK w celu wydrukowania raportu. Na wydruku stan bębna będzie miał sto procent.
Na dziś to już wszystko. Zapraszam do oglądania innych naszych filmów instruktażowych, subskrybowania naszego kanału na YouTube oraz na stronę naszego sklepu d r tusz kropka p l. Zapraszam.